Witajcie. Ostatnimi czasy byłam u moich dobrych znajomych na przysłowiowej kawie i w czasie spotkania zaczęliśmy rozmawiać o dializoterapii. Przyznali się, że nie mają wielkiego pojęcia o tej formie leczenia. No ja z kolei jestem od września dwa tysiące dziewiętnastego roku osobą dializowaną. Znamy się też z tą parą wiele lat, więc oni mieli zaufanie i śmiałość, żeby pytać. Ja miałam śmiałość, żeby im odpowiadać. Ale przyznam się, że tutaj to spotkanie i ich w sumie pytania zainspirowały mnie, żeby nagrać ten filmik. I tutaj od razu zaznaczę, że każdy przypadek osoby dializowanej jest inny i nie każdego trzeba traktować tak samo. Ja zaznaczam, że powiem od razu to, co ja zauważyłam podczas moich dializ, to, co ja się dowiedziałam, ale to nie oznacza, że druga osoba, która ma dializę, nawet w tym samym ośrodku dializ co ja, będzie miała dokładnie to samo doświadczenie czy tą samą wiedzę. Nagrany jest na tym kanale również filmik o moich typowych doświadczeniach z dializą. Oczywiście link będzie w opisie, więc obejrzyjcie jako uzupełnienie tego filmu. I dializa, najprościej mówiąc, jest usuwaniem z organizmu produktów przemiany materii i wody, których nerki nie mogą usunąć z powodu choroby. Dializa pomaga także uzyskać równowagę metaboliczną poprzez usuwanie z krwi szeregu toksycznych związków. Dzieje się to przede wszystkim u pacjentów ze schyłkową niewydolnością nerek i tacy pacjenci bez dializy nie mogliby żyć z powodu nagromadzenia toksyn we krwi. Lekarze u mnie mówili, że nawet kwestia, nie wiem, dwóch tygodni i mogłoby być po człowieku, gdyby nie chodził regularnie na dializę. Dializa jako taka trwa średnio około czterech godzin, czasami krócej, czasami dłużej. Też no, zależy, czy ma-, maszyna piszczy, czy nie, czy dializa jest dzień po dniu, to też ma znaczenie. No, maszyna, czyli sztuczna nerka. Każdy taki pisk, to jest taki, no nie pisk, pisk, ale po prostu no, mówimy, że piszczy, czyli wydaje taki charakterystyczny dźwięk, zatrzymuje maszynę i to automatycznie przedłuża dializę o te kilka sekund czy kilka minut. Czasami no, zależy, ile właśnie jest tego dźwięku, tego pisku. Słyszałam też o dializie trwającej blisko pięć godzin. Tutaj no bez pisków, prawda? Ale tutaj też no nie wnikałam dlaczego. Na pewno na ten czas prawie pięciu godzin musiał wyrazić zgodę lekarz nefrolog, więc no to nie jest to, że pacjent sobie sam tak wymyślił, to też jest po konsultacjach z lekarzem. Osoba dializowana siedzi na takim specjalnym fotelu, podpięta do maszyny zwanej właśnie sztuczną nerką i podpiąć można na dwa różne sposoby, do tak zwanej przetoki lub do specjalnego cewnika, nie mylić z cewnikiem, który się wpina do dróg moczowych w szpitalu. Przetoka to połączenie żyły i tętnicy, która jest wytworzona specjalnie do dializ i podczas dializy pielęgniarki wkłuwają w przetokę specjalne igły, przedłużone o specjalne dreny i połączone z dializatorem, czyli z tą maszyną zwaną sztuczną nerką. Cewnik to z kolei wąska rurka umieszczana w żyle centralnej, zwykle w obrębie szyi, klatki piersiowej lub pachwiny. I założenie cewnika trwa przeważnie nie więcej niż pół godziny. Z kolei przetoka no to jest około godziny, no bo to jest też na żyłach. I tutaj też cewnik ma swoje takie dwa specjalne porty, już na stałe zamocowane. Cewniki mogą być wykorzystane do dializowania bezpośrednio po ich założeniu, czyli na przykład wychodzę z sali zabiegowej i od razu mogę jechać na dializę, mimo że no jestem świeżo po zabiegu. I cewniki stosuje się w sytuacjach, kiedy trzeba rozpocząć dializę, zanim przetoka na naczyniach własnych lub z użyciem protezy naczyniowej osiągnie stan umożliwiający ich nakłuwanie, lub po prostu no, wytworzenie przetoki z racji problemów żylnych jest niemożliwe, tak jak u mnie miałam próby cztery wytworzenia przetoki i żadna z przetok nie działa, więc u mnie jedynym wyjściem jest cewnik, prawda? I tutaj też bez względu na to, czy osoba dializowana ma tą przetokę, czy cewnik, zawsze jest podpięta do tej sztucznej nerki. Ja tutaj akurat mam cewnik, więc mogę mówić bardziej na temat cewnika. Z kolei no, przy przetoce no tylko kwestia obserwacji. Mój cewnik obecnie jest założony tutaj w prawym barku, tutaj widzicie. I pielęgniarka, która podpina mnie do dializatora, która jest w danym momencie na dyżurze, podpina mnie dwoma drenami. Jednym drenem moja własna krew idzie do maszyny dializacyjnej, czyli nerki, w której jest oczyszczana i wraca do mojego krwiobiegu drugim drenem i jest już oczyszczona. Z tego, co zaobserwowałam podczas dializ, podobny mechanizm jest przy przetoce, z tym, że do przetoki się, tak jak wspominałam, wkłuwa. I po wyjęciu po dializie igieł z żył osoba z przetoką jeszcze około pół godziny pozostaje na fotelu, pilnując, żeby krew z żyły nie poleciała, no bo wtedy też jest problem. Ja z kolei mając cewnik mam o tyle lżej, że po dializie mogę od razu wstać i iść do domu, no chyba że się w danym momencie faktycznie źle czuję. Z dializą czy da się żyć? No da się żyć, no nawet trzeba chodzić na te dializy, jeśli się chce żyć, chociaż no nie jest to proste.
Jest bardzo dużo ograniczeń i też no, zależy, jak często się ma tę dializę. Średnio się ma trzy razy w tygodniu dializę, więc to jest duże ograniczenie na przykład wyjazdowe, jeżeli chce się gdzieś dalej wyjechać. Wtedy no, trzeba sobie znaleźć stację dializ w miejscu, gdzie się jest, jeżeli się wyjeżdża dłużej, no, lub zrezygnować z wyjazdu, jeżeli mówimy o dłuższych wyjazdach. Pacjenci dializowani też muszą pilnować diety i dieta tutaj odgrywa znaczącą rolę, jak również jest istotna jako działanie profilaktyczne. I tutaj przy chorobie nerek, jeżeli już jest mocno rozwinięta, no dieta właściwie jest już niezbędna. I na przykład obciążający dla nerek jest obcią- bardzo obciążający nadmiar soli. Sól bowiem zatrzymuje wodę w organizmie i wtedy nie wystarczy zrezygnować z dosalania potraw. Trzeba też uważać na produkty, które same w sobie zawierają dużo soli, więc też trzeba wprowadzić do diety produkty niskobiałkowe. Ważne jest też unikanie szczawianów, które znajdą się między innymi w burakach czy szpinaku, a z kolei nerki odpowiadają też za usuwanie z organizmu nadmiaru fosforu i potasu, więc tutaj niewłaściwa praca nerek może zaburzyć gospodarkę tych minerałów, więc trzeba też unikać nabiału tłustego mięsa czy roślin strączkowych, czy też tych warzyw i owoców, które mają same w sobie potas, na przykład pomidory, banany. Trzeba też pamiętać, że w przypadku różnych chorób nerek różnią się też konkretne wskazania dietetyczne. Tutaj też właśnie jadłospis jest uzgadniany ze specjalistą i samodzielnie nie wolno go modyfikować. I z kolei osoby, które mają problem z chorobą nerek, powinny natychmiast bezwzględnie rozstać się z paleniem papierosów czy piciem alkoholu, bo to też no niektórzy mówią, że jak masz chore nerki, to możesz pić alkohol. Właśnie nie. Mówi, przy schyłkowej chorobie nerek, tak jak jesteś dializowany, już alkohol nie wchodzi w grę. Alkohol czy też płyny powinny być ograniczone do minimum jako płyny. Wiadomo, bo im więcej się wypije w danym okresie, tym więcej jest podczas dializy do odciągnięcia, też no pewnych, też zależy od organizmu, ile można na płynów w danej dializie odciągnąć. Jedni wytrzymują, strzelam, cztery pięć kilo, a jedni po kilogramie będą się źle czuli, bo każdy organizm jest inny. Tutaj też no, nie powinno się pić kawy czy też napojów gazowanych, bo tutaj jest z kolei dużo fosforu, więc też, który jest no, niedozwolony.
Słyszałam też o przypadku, gdzie osoba mająca dializy mogła wypić na dobę lub zjeść w formie zupy szklankę płynu. Zimą, no to ja jeszcze sobie to jestem w stanie wyobrazić tą szklankę, ale latem przy upałach, no dla mnie jest to no po prostu niewyobrażalne. Ale tak jak mówię, też pamiętajcie, że każdy pacjent jest inny i jeżeli jeden na przykład nie może zjeść pomidora czy banana, bo ma takie wyniki, to drugiej osobie na przykład lekarz może wręcz nakazać jeść pomidory czy banany, bo będzie miał za mało potasu. Więc to też pamiętajcie, że każdy organizm jest inny, każda osoba dializowana ma inne doświadczenie, inne wskazania lekarskie i przede wszystkim należy się słuchać lekarzy, co mówią i stosować się do ich rad, brać regularnie wskazane leki i oczywiście chodzić na dializę. Jeżeli macie pytania, to zadawajcie pod tym filmikiem, postaram się odpowiedzieć przy okazji na, czy w komentarzach, czy nagrać osobny film. Także do zobaczenia i trzymajcie się.